Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji. Szanowni Państwo, jak wiecie, jednym z głównych problemów Warszawy to kwestia dekretu Bieruta. Ona zresztą bardzo często pada jako temat w tej kampanii wyborczej. Jacek Sasin, kiedy miał okazję pomóc Warszawie w tym, w rozwiązywaniu tego problemu, niestety zawiódł zaufanie warszawiaków. Nie pomógł Warszawie, pokazał, że ma w nosie problemy Warszawy. W zeszłym roku w parlamencie głosowaliśmy ustawę, która prze-, umożliwia przekazanie miastu stołecznemu Warszawa z funduszu reprywatyzacyjnego sześciuset milionów złotych na regulację e, zobowiązań wynikających z tak zwanego dekretu Bieruta. Jacek Sasin wtedy wstrzymał się od głosu. Nie chciał głosować za dodatkowymi pieniędzmi dla miasta stołecznego Warszawy.
Wiecie Państwo, że zobowiązania wynikające z dekretu Bieruta są naprawdę ogromne w Warszawie. Te sześćset milionów, które nie pozbawiły niczego całej reszty Polski, ponieważ są to pieniądze właśnie z Funduszu Reprywatyzacyjnego, są nam niesłychanie potrzebne i jest to ta kropla, która pozwala uratować nasz budżet, nasz warszawski budżet. Wiecie też Państwo, że mamy w budżecie ogromne plany. Chcemy nie tylko zbudować dalsze stacje drugiej linii metra, nie tylko zbudować obwodnicę miasta, ale jesteśmy pierwszą ekipą, która buduje mieszkania komunalne, budujemy szkoły, budujemy przedszkola. Dzisiaj się wydaje to oczywiste, ale jeszcze osiem lat temu te przedszkola były zamykane i te szkoły były zamykane, a mieszkań komunalnych w ogóle nie budowano. To wszystko mamy w planach, robimy i będziemy robić i każda złotówka, a zwłaszcza sześćset milionów, potrzebne jest nam jak no, po prostu bardzo.
Szkoda, że pan Jacek Sasin wtedy podczas tamtego głosowania zawiódł zaufanie warszawiaków. Szkoda, że Prawo i Sprawiedliwość na etapie prac nad tą ustawą w Senacie starało się zablokować jej przyjęcie.